Tak, no to lecimy. Konkretny przekaz dla biznesu i inwestorów, poproszę.
Hmm?
Nagrywamy.
Biznes w naszym regionie rośnie jak te roślinki. Warto dodać, że przy udziale funduszy europejskich.
Cześć! Cześć! O nie, nie możecie tutaj filmować. Pracujemy nad patentem, musicie wyjść. Pa!
Tutaj przebiegają europejskie szlaki handlowe. Pole golfowe. Wy, inwestorzy, lubicie to, co? Pociągi i tramwaje produkujemy tu na miejscu, a potem eksportujemy je na cały świat. Inwestuj w Kujawsko-Pomorskiem. Dobrze ci radzę.
Dzięki funduszom europejskim rozwijamy gospodarkę na Kujawach i Pomorzu.
Sektor M S P odgrywa kluczową rolę w gospodarce regionu. W województwie kujawsko-pomorskim zarejestrowanych jest ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, co stanowi ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich aktywnych podmiotów gospodarczych. Sektor M S P jest zróżnicowany, dominują branże z obszaru handlu, budownictwa, przetwórstwa przemysłowego oraz działalności naukowej i technicznej. Region stawia również na rozwój nowoczesnych sektorów oraz usług medycznych i wellness w miejscowościach uzdrowiskowych jak Ciechocinek, Inowrocław czy Wieniec-Zdrój. Wśród polskich przedsiębiorców często dominuje przekonanie o tym, że ich biznes jest za mały na rynki zagraniczne, a oni sami nieprzygotowani na radykalne zmiany.
Problem polega na tym, że polski przedsiębiorca jest bardzo dobry, ale mało odważny. Niestety. Wiele firm boi się wyjść na rynek trzeci. Co więcej, wtedy, kiedy jak wychodzi, boi się zawierać konsorcja. Niestety na wielu rynkach zawieranie współprac typu konsorcjum jest w zasadzie obowiązkowe. Wtedy, kiedy mówimy o rynkach azjatyckich czy rynkach arabskich, to nie ma w zasadzie możliwości wejść na dany rynek bez konsorcjum. Tu polskie firmy mają ogromny problem i przegrywają bardzo często z konkurencją, na przykład naszych sąsiadów z Niemiec czy z Czech nawet, bo te firmy bardzo chętnie wchodzą w takie konsorcja.
Aby zniwelować obawy i przygotować przedsiębiorców do wejścia na rynki zagraniczne, powstała Akademia Biznesu stworzona przez Polską Agencję Inwestycji i Handlu.
Akademia Biznesu, tak jak sama nazwa wskazuje, jest skierowana do biznesu. Biznesu tym skupionym w sektorze małych i średnich przedsiębiorstw. Polska Agencja Inwestycji i Handlu, która jest organizatorem tego wydarzenia, Jednym ze swoich celów ma edukowanie przedsiębiorców właśnie z sektora M Ś P, bo to nasz główny klient, nasz główny partner, bo wychodzimy z takiego założenia, że świadomy przedsiębiorca jest najlepszą wizytówką polskiej gospodarki, a P A I H odpowiada za promocję polskiej gospodarki na świecie. My namawiamy polskie przedsiębiorstwa właśnie z sektora M Ś P do tego, żeby rozwijały się poprzez wychodzenie na rynki zagraniczne. Żeby to robić, muszą mieć tą świadomość, wiedzę i umiejętności i my w sposób nieodpłatny tą wiedzę i umiejętności przedsiębiorcom udostępniamy.
Rozpocząć działalność na rynkach międzynarodowych pomaga także projekt Toruńskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Myślę, że firmy mają bardzo dobre produkty, bardzo dobre usługi, ale troszkę brakuje im takiego zaparcia, jakiejś odwagi, chęci wyjścia. No, liczymy na to, że my jako ta agencja my pomożemy im w wyjściu na, na zagranicę. Nie?
Głównym celem Akademii jest rozwój i wsparcie firm w Polsce zainteresowanych eksportem oraz wdrożenie dobrych praktyk w zakresie standardów przygotowania przedsiębiorców w tym obszarze.
Wiedza, o której mówimy w ramach Akademii Biznesu P A I H, jest wszelaka. Zaczynamy od wystąpień publicznych, dlatego że przedsiębiorca musi też potrafić przekonać do swojej organizacji, do swojego produktu partnera, na przykład wtedy, kiedy pojedzie na targi zagraniczne. E, musi przekonać też klienta końcowego. Ale mamy e, szkolenie o kulturze biznesowej, o tym, jak e, stworzyć ofertę biznesową, e, ofertę e, właśnie, która pozwoli się dobrze sprzedać. Mamy też już takie bardziej specjalistyczne, jeżeli chodzi e, o E S G, o e-eksport i tak dalej, i tak dalej, czyli już takie bardziej specjalistyczne rzeczy. To są wszystko umiejętności, które pomagają przedsiębiorcy po pierwsze zastanowić się i zdecydować, czy to już jest ten moment w historii mojej firmy, że powinienem się rozwijać także poza macierzystym regionem, na przykład poza Toruniem i spróbować wyjść na rynki inne i nie tylko rynki Unii Europejskiej.
Zagraniczne rynki coraz bardziej kuszą polskich przedsiębiorców.
Współpracujemy z dwiema firmami z Niemiec, ale chcemy rozszerzyć naszą działalność, chcemy rozszerzyć ekspansję na, na Niemcy i mamy nadzieję, że przy wsparciu P A I H-u i tych wszystkich organizacji, między innymi też urzędu, że to nam się uda.
Moją specjalizacją jest muzyka bez opłat, czyli muzyka z licencją do publicznego odtwarzania. Oczekuję y, orientacji w możliwościach poza terenem kraju, dlatego że y, rynki są różne, y, wszędzie działają jakieś tam określone prawa związane z prawami autorskimi, natomiast zobaczymy. Najpierw ważne jest dla mnie poznanie mechanizmu, jak to funkcjonuje i dopiero później podejmowanie decyzji.
Czerpię z rozmów e, z różnymi uczestnikami e, wiedzę, informacje, co robić, e, jak, jak oni sobie radzą z trudnościami i tego typu spotkania są dla mnie bazą wiedzy, tak bym powiedziała. Dzisiejsze prelekcje to są bardzo ciekawe, więc uczę się.
Obecnie wiele instytucji otoczenia biznesu oferuje projekty, które pomagają firmom szukać kontrahentów za granicą. Są to dofinansowania do misji gospodarczych, szkolenia czy udział w targach zagranicznych.